Przed nami majówka, czyli okres grillowania i wspólnego biesiadowania. Jednak zanim kiełbaska się usmaży, mam dla Ciebie czekadełko, czyli pyszną deskę przekąsek. Popularne i niezastąpione roladki w tortilli. Ja robię z dwóch kawałków tortilli. Wykładam dowolny serek i wszystkie składniki. Dziś używam takie, jak widzicie, i bardzo szczelnie zamykam. Obtaczam folii i tutaj mam tortillę taką pomarańczową. I również wykładam serek i tutaj nieco zmieniam składniki. Pamiętajcie, że możecie użyć to wszystko, co macie w lodówce. Następnie roladkę ponownie zwijam bardzo szczelnie. Możecie ją przygotować nawet dzień wcześniej, wieczorem. A teraz moja ulubiona roladka z serka śmietankowego, prażonego słonecznika i z szynki konserwowej wykładam. Zwijam w takie ruloniki, przecinam na pół, a także mini koreczki. Tutaj mamy mozzarellę, pomidorki koktajlowe, sałatę, kabanosy, następnie mini kanapeczki. Tutaj używam wszystkie składniki, które wykorzystałam do tortilli. Układam na tacce. Po bokach nasze koreczki, zawijane szyneczki i wszystkie pozostałe składniki, czyli roladki z tortilli. Tak przygotowane roladki są idealne na grilla, jako przekąska. Zrób je koniecznie, polecam.